Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z naszego cyklu Puls Agro. Ja przypomnę, nazywam się Jakub Kempczyński, reprezentuję Departament Ekosystemu Food and Agro B N P Paribas Bank Polska. Jak co miesiąc postaram się Państwu przybliżyć dzisiejszą sytuację, bieżącą sytuację pogodowo-polową. Tradycyjnie może zacznijmy od hydrologii. Porównując miesiąc do miesiąca, widzimy oczywiście, że tej, tej wody powoli nam ubywa, z naciskiem na, na powoli. Nie są to duże różnice. Ja przypomnę, mieliśmy bardzo słabą bazę, tą bazową w porównaniu z rokiem ubiegłym. Po zimie tej wody po prostu było mniej w glebie. W tej chwili, w tej chwili oczywiście następuje powolna jej utrata, jest to związane ze wzrostem temperatur, jest to związane ze zwiększonym zapotrzebowaniem, które, które mają w tej chwili rośliny na polu. Natomiast ten ubytek nie jest, nie jest zbyt szybki i to jest dobra wiadomość. Też po raz pierwszy, jeżeli porównamy rok do roku, mamy sytuację, że, że jest ona zbliżona, a może nawet nieco lepsza niż, niż rok temu o tej samej, w tym samym miesiącu. Dlaczego tak się dzieje? Otóż przede wszystkim w zeszłym roku w kwietniu mieliśmy praktycznie no, opady na minimalnym wręcz poziomie, w niektórych rejonach kraju tych opadów praktycznie w ogóle nie było. Mieliśmy również znacznie wyższe temperatury niż w tym roku. To wszystko powoduje, że, że, że to jest, mamy to taką sytuację, że w tym roku po raz pierwszy możemy powiedzieć, że, że, że dzisiejszy stan hydrologiczny nie jest gorszy od roku ubiegłego i to jest bardzo dobry prognostyk. Ja myślę też, że prognozy pogodowe, które mówią o, o tym, że ta temperatura będzie powoli raczej rosła, dopiero może w drugiej dekadzie maja zrobi się wyraźnie cieplej. Zapowiadane są również opady w okolicach połowy maja, także, także wydaje mi się, że, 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 że z tej takiej, bym powiedział, niepokojącej sytuacji hydrologicznej wchodzimy, wchodzimy w okres względnego, względnego spokoju i po prostu cieszymy się, że, że, że ta woda w tej chwili jest na polu. Oczywiście nie wszędzie, no lokalnie, zwłaszcza w Polsce centralnej, tak jak tutaj widzimy na mapie w warstwie ornej, mogą być pewne niedobory, ale z punktu widzenia, powiedzmy sobie, całego kraju ta sytuacja nie jest zła. Przejdźmy do, do upraw. Zacznijmy tradycyjnie od zbóż podstawowych. W tej chwili widzimy jęczmień, jęczmień się kłosi. Jest to bardzo dobry termin, typowy dla, dla, dla tej uprawy. My oczywiście mówimy o jęczmieniu ozimym. To akurat są zdjęcia z Wielkopolski, jest on w bardzo dobrej kondycji i, i, i to cieszy, po prostu widać, że, że ma i wodę, ma odpowiednią temperaturę. Też jeżeli mówimy o temperaturze, ja przypomnę, w tym roku nie mamy ekstremalnych temperatur wysokich, zarówno w kwietniu, jak, jak i w maju. Póki co te temperatury, temperatury są raczej umiarkowane, to sprzyja stabilnemu, dobremu wzrostowi roślin, rozwojowi.
Podobnie dobrze wygląda, to akurat jest w Polsce centralnej, żyto. Żyto również się, się wykłosiło. W bardzo dobrej jest kondycji. No, trudno tutaj cokolwiek by powiedział niepokojącego powiedzieć o zbożach ozime. One w tym roku są, są w dobrej, dobrej kondycji i, i cieszymy się z takich widoków. To akurat są zboża ozime na Podlasiu, tam tradycyjnie, prawda, na północnym Podlasiu ta, ten okres wegetacyjny jest troszeczkę przesunięty, one dopiero przestały się właściwie krzewić, w tej chwili strzelają w źdźbło. Po lewej stronie widzimy, to jest bardzo, bardzo słabe stanowisko, znane mi dosyć dobrze, także mogę sobie tutaj poobserwować i wiedzieć, co się dzieje. Widzimy po pewne objawy, powiedziałbym, braku, nie, niedoboru, niedoboru wody. Całe szczęście to było po okresie takim dwutygodniowym bez opadu. Potem, kiedy już ten opad nastąpił, to widzimy w dolnej części ekranu na zdjęciu, jak to, jak to zboże odżyło. Ale to pokazuje, prawda, jak, jak na lekkich glebach ten, ten brak wody może, może bardzo szybko się, się objawiać. Idąc dalej, mamy, mamy tutaj kolejną uprawę ozimą, e, oczywiście rzepak. Widzimy, rzepak jest w pełni kwitnienia w tej chwili, bardzo dobrze wygląda. E, nie zaszkodziły mu, e, nazwijmy to, przymrozki, które były w okresie dziesiątego kwietnia do, do początku, do początku, do około, do około dziesiątego maja. O nich, o nich troszeczkę w dalszej części tego odcinka powiem więcej, natomiast wracając do naszego rzepaku, on wygląda dobrze i, e, i sami Państwo widzą, no, no piękne zdjęcie, to akurat jest rzepak na, na Mazowszu, bardzo dobrze to wygląda i, i, i póki co e, klienci, nasi producenci, rolnicy mówią raczej o, o, o dobrych, e, dobrych prognozach, jeżeli chodzi o rzepak. Przechodząc do zbóż, do, do upraw jarych, tutaj mamy, mamy kukurydzę, mamy, mamy też groch. W tej chwili na większości obszaru kraju kukurydza już chyba została wysiana. Widzimy tutaj wschody. Groch specjalnie też dołączyłem tutaj, żeby pokazać, że, że te niskie temperatury, być może oczywiście lokalnie gdzieś były uszkodzenia na, na wschodach kukurydzy czy, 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 czy innych roślin jarych, ale, ale, ale nie mamy takich informacji masowych, bym powiedział. Widać to, to jest akurat północne Podlasie, tam temperatury spadały miejscami do czterech do pięciu stopni w nocy. No tej kukurydzy to po prostu nie zaszkodziło. A, a dlaczego, to też właśnie za, za, za chwilę Państwu opowiem takie ciekawe obserwacje. Bardzo dobrze też wschodzą buraki. To akurat są zdjęcia z Wielkopolski. Burakom akurat w tym roku e, powiedzmy sobie niewiele, niewiele zaszkodziło.
Akurat może na Wielkopolsce nie, by nie było, nie było takich, takich większych przymrozków. Widzimy, widzimy, te wschody są prawidłowe i, i, i to są zdjęcia robione kilka dni temu, także wydaje mi się, że, że już po tym okresie zagrożenia, zagrożenia tymi przymrozkami. Tu już widzimy jeszcze, prawda, kwitną, kwitną jeszcze jabłonie, późniejsze odmiany, bardzo dobrze pracują zapylacze. W mojej opinii, prawda, wszystko wygląda tutaj zupełnie, zupełnie zgodnie z terminarzem i prawidłowo. A teraz wróćmy jeszcze do, do tych przymrozków. Rzeczywiście pomiędzy, pomiędzy dziesiątego a kwietnia, powiedzmy sobie dziesiątego maja, występowały w kilku wydaniach takie fale, fale przymrozków. Temperatura spadała w nocy od minus trzech, no, czasami w niektórych rejonach kraju do, do minus pięciu. Natomiast jaka jest specyfika? Otóż widzimy po tym zdjęciu, po lewej stronie to jest dąb akurat, e, uszkodzenia, ewidentne uszkodzenia na młodych liściach, e, raczej dotyczą górnej części korony i z jednej strony takie, tak jak szedł wiatr. Taki mój wniosek jest taki, że, że w tym roku jakby największe uszkodzenia były tam, gdzie, gdzie jednocześnie występowała silna temperatura minusowa i, i właśnie wiatr. I to akurat, jeżeli chodzi o rośliny uprawne, jest, jest, jest dobrym zbiegiem okoliczności, dlatego że wiatr najczęściej wieje na pewnej wysokości. Tu widzimy w dolnej części korony te liście nie zostały uszkodzone. I tak jak rozmawiam z, z rolnikami, tak jak rozmawiam z towarzystwami ubezpieczeniowymi, w tym roku, pomimo tego, że ta temperatura rzeczywiście miejscami spadała do, do czterech do pięciu stopni na minusie, uszkodzenia wśród roślin uprawnych, zresztą widzieliście Państwo na zdjęciach, widzieliśmy rzepak, widzieliśmy jabłonie, widzieliśmy wschody kukurydzy czy, czy buraka, właściwie, właściwie nie są, nie są powszechne, być może gdzieś lokalnie, ale, ale z punktu widzenia całości upraw wydaje mi się, że, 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 że nie mają one większego znaczenia. Tym niemniej mówię o tym, bo, bo te przymrozki rzeczywiście wystąpiły, co widzimy tutaj po, po młodych liściach dębu są, są wyraźne uszkodzenia na wysokości od dwóch do trzech metrów wzwyż. Zmieniając już perspektywę, bo dużo było o uprawach, troszeczkę dwa słowa o produkcji zwierzęcej. W tej chwili to już jest taka pogoda, że, że zwierzęta znajdują się na pastwiskach. Jak mówimy o, o produkcji mleka w tym przypadku akurat, to, to zaczął się również pierwszy pokos. Widzimy w tej chwili pracę, to akurat są zdjęcia z okolic Łomży, Zambrowa, ale, ale z reguły na całym obszarze kraju nasi klienci mówią, że, że ten pierwszy pokos jest zupełnie dobry. Z mojej strony to już, drodzy Państwo, tyle na dzisiaj. Ja tak podsumowując mogę tylko powiedzieć tak, terminarz prac jest prawidłowy, nie widzimy większych powodów do niepokoju w tej chwili.
Prognozy są, są raczej optymistyczne, poprawiła nam się sytuacja hydrologiczna. Z drugiej strony wychodzimy już z tego okresu, bym powiedział, zagrożenia przymrozkami. Ja przypomnę, to, to zjawisko zwane powszechnie zimną zośką wynika z, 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 z wymiany mas powietrza na, na dalekiej północy, tam za kręgiem polarnym, kiedy, kiedy ciepłe powietrze z Atlantyku wypiera tamto, tamto zimne powietrze arktyczne i one spływa do, do, do Europy od północy. I ta wymiana już praktycznie została zakończona i to jest ten moment, kiedy, kiedy te przymrozki praktycznie już nie powinny się zdarzać. I, i tego się trzymajmy, trzymajmy kciuki za hydrologię, jak zawsze, i wszystkiego dobrego, do usłyszenia za miesiąc. Dziękuję.